Siemanko, dzisiaj widzowie, witam was w filmie o nazwie Drugi film z serii Minecraft. Słuchajcie, niestety mam dla was przykrą wiadomość. Nie, nie kończę serii, tylko nie nagrał mi się ostatni film. Więc jak możecie się już domyślić, no nie jest zbyt dobrze, bo macie jeden film mniej niż
Siemanko widzowie, przyszedł ukryty członek.
mega ukryty.
No co?
Co to jest lina? Ktoś mnie bije.
A i oczywiście obserwujcie i dzwoneczkujcie, dzwoneczkujcie.
A, tu.
Kurde.
A co ci, dać nazwę twojego tego na
TikToku i obserwujcie, znaczy subskrybujcie na YouTubie z Freezek.
Oj, czekaj, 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 trzeba od nowa to zrobić.
Się zmieniało nazwę.
Dobra, nie, no to po prostu.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie.
Nie, no to ja nie będę mówił, tylko nazwę w opisie ty mi wtedy dasz. Dobra, widzowie, tak. Pytanie, czy chcecie film, który film chcecie? Z Rivalsów czy z czego? Bo ja mam tak, z Rivalsów i z Fortnite'a. I myślę.
Dobra, napisz im, żeby.
Ale to napisz mi na prywatnej, wtedy im dam.
Dobra.
Widzowie, tak, co chcecie, jaki film, jeszcze nie jaki film, tylko bardziej z czego chcecie film? Bo ja mam film tak, z Fortnite'a na zapasowy. Mam z Rivalsów, co dzisiaj nagrywaliśmy. I tylko czekam na waszą propozycję. Co?
A więc widzowie, subskrybujcie na YouTubie Freezek.
Tak, to dzięki za promocję.
I oczywiście im więcej dzwonków i obserwacji, lajków, tym więcej filmów. I możecie pisać w komentarzach, w co będziecie chcieli grać. To już kolega chyba wcześniej mówił.
Tak, mówiłem, mówiłem. No dobra, ja tu chłopie walczę z apokalipsą są. Zombie. W sumie tak się nazywa ten, tak się nazywa film. I ocencie mój...
Ej, zaraz wrócę jak coś, zaraz wrócę.
Ocencie mój montaż od 1 do 10, bo moim zdaniem fajnie wyszedł. Bo montuję trzeci raz film, bo niestety montażysta nie może. Montażysta na razie jest na urlopie tak zwanym. Co ja zrobię? Montażysta jest tak na takim zwanym urlopie urlopów. Bo coś miał, a komuś innemu musiał zrobić film, a zapomniał komu, mi się włącza to ciągle.
Dobrze, widzowie, jestem już.
No, słyszycie, jest już. Tu jest spawner! Muszę rozwalić ten spawner. Dobra, no i S. O. To, a nie, to muszę... Gdzie to ja to wziąłem? Coś muszę wywalić, bo coś wziąłem. A to muszę wywalić, to muszę sobie wziąć. No kurde! To jest ciemno jak w dupie, a mnie napastu... To jest tak ciemno, ciemno jak w dupie, a jeszcze mnie zombiaki biją. I to jeszcze maluch pewnie.
Widzowie, oczywiście filmy będą często, ale będę się troszkę mało odzywał.
Content.
I mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało, że sobie jem.
Kolega robi formę na lato, chociaż jest jesień. Będzie zima. Pa, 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 pa. O. Mi się pochodnie skończyły. Czyżby kreatyw? Właśnie, tak ogółem. Chciałbym jak najmniej używać kreatywa, ale mam tak małe pojęcie o tej grze. Ja... Jakieś... Czy on miał książkę? Nie wiem. No i co mnie napastujecie? Wykur. O, mogę latać! Kolega chyba gdzieś poszedł. No tam jest mój spawner jak nic. Tam, tu jest spawner gdzieś. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Wiedziałem, tam jest spawner. Zaraza to jest? Czy co to jest? Tak, widzowie.
Właśnie.
No, wrócił. Stary wrócił z mlekiem.
Odblokuj mnie na TikToku.
No już, czekaj. Bo ja muszę przerwać nagrywanie.
Ale dalej jestem wyciszony.
To czekaj. Muszę wziąć stopa w grze. Game mode creative. No to chyba na widzowie, ile ten film trwa? 7 minut i Na dzisiaj myślę, że to byłby koniec. Bo tą serię kończę i robię kolejną serię bez tego, bez kreatywa. No, więc tak. Bo tu mega fajnie, kreatyw jest mega fajny. Bo tu mam jakieś limited UC core, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, jakiś fake lava bucket, harming module, nie wiem, chłopie, kibel tu jest. O, wrócimy do naszej starej, ulubionej rzeczy. Na czym się zaczyna i kończy film?
Na siedzeniu na kibelku, a więc papa widzowie, ja też siedzę na kibelku.
Czekaj, bo jeszcze nie siedzę kiblu. A co? <laughs> Więc tak, widzowie. Dzisiaj ten film chyba kończymy z przytu... Co mnie bije zombiaku? Dzisiejszy film chyba kończymy z przytupem. Tak, panie Michale?
Dokładnie tak. A więc widzowie, na dzisiaj to będzie tyle. Dzisiaj chyba raczej więcej filmów nie będzie, ale zobaczymy. Wpadajcie za tydzień lub 2 tygodnie na live'a na TikToka.
No ja wam tam w opisie dam jakieś nazwy tego pana. Więc to był Freezek i...
Michalus.
Więc kończymy serię z game modem, a zaczynamy, za niedługo zaczniemy bez game moda, więc to jest na dzisiaj tyle.
Zanim widzowie jeszcze wyłączymy nagrywanie, chciałem powiedzieć, że wpadajcie na kanał Freezek, na TikToka i oczywiście pomyślicie, że to codziennie będą inne nazwy moje, ale okazało się, że nie. Od dzisiaj kamerzysty jakby no naszego tego, co kameruje waszego Minecrafta, to